I na koniec najważniejszy składnik, specjalny miód z mojej wyspy. Na pewno będzie ci smakowało.
O tak, po takim pysznym koktajlu będzie mi się spoczko latało.
Ach, oddychaj, Enki, wszystko będzie dobrze. Zachowuj się tak jak wszyscy. Bądź wyluzowany.
Słuchasz mnie?
Tak, no jasne, jestem wyluzowanym, mała, na luzie totalnie.
Źle się czujesz? Chory jesteś?
<laughs> Nie, jestem na luzie, totalnie nie widzisz?
Ty, ziomek, opanuj się, gajer mi zalałeś, wiesz?
Yo, wychilluj się, DJ. W miodzie jest masa składników odżywczych, masz przesuszone włosy, a od miodu nabiorą połysku i będą się układały.
Co? Naprawdę? Dobrze im to zrobi?
Oczywiście, to bardzo odżywczy napój i ma wiele zastosowań. Zwierzaki go lubią, używa się go jako przynęty, by łapać bobry i kraby.
Wow, a skąd ty to wiesz?
No bo ja mieszkałem w dżungli.
Ty mieszkałeś w dżungli?
Tak, <laughs> ale niezbyt długo, nie? Raptem tydzień, nawet nie 2 dni. Napijesz się miodu?
Nie no, ale odjazd! Na pewno znasz mnóstwo ciekawych rzeczy. No mów, opowiadaj.
Uwaga, Mouse! Płynie do ciebie! Szykuj się! Masz go na trzeciej!
Znów się ulotnił. O!
I tak udało nam się uratować małą foczkę, która zgubiła się w lesie z dala od mamy. Wystarczył napar z ziółek.
No, no, niesamowite. Opowiedz nam coś jeszcze o tej dżungli.
Wcale nie jesteś taki dziwny. W sumie to jesteś całkiem spoczko. Ale powiem ci coś, bo cię lubię. Trzeba ci pomóc. Musimy zmienić twój imidż. Jest słaby.
Widzę go! O, szybko łapcie kraba!
Drużynie Tiki jak zawsze brak klasy.
Dziwne, dlaczego one gonią za krabeleonem?
A gdzie jest Enki? Mógłby nam teraz pomóc, nie?
Co tam u was, dziewczyny? W porządku?
Enki?
Enki, jesteś niesamowity!
Ledwo cię poznałam. Coś ty zrobił z włosami?
Spoczko, nie? Wiecie, że teraz jestem taki luzak, że mnie zaprosili na 4 imprezy?
A co z wyścigiem?
Z czym? A tak, wyścig, wyścig. Złapałyście tego krabeleona?
Spokojnie, dziewczyny, nie będzie krowa, to będzie plan B i tyle.
Ale ten plan B musimy mieć na jutro! Pożegnaj się ze swoim nowym fanklubem, robota czeka!
Nie stresuj, zaraz coś wykombinuję i będzie ogarnięte.
Zostań z nami, Enki. Kiedy nas nauczysz tego superowego tańca?
Oj, ja chyba śnię! Co to ma być?
Chyba jeszcze nie wychodzisz, co?
Enki, potrzebuję pomocy przy barze. Czy możesz mi pomóc jeszcze przez parę minut?
Zapomnij, on jest zajęty. Enki bawi się z nami. No powiedz jej, Enki.
Tak, skoro tak mówisz, to...
Chyba nas nie zostawisz dla tej małej sztywniary, prawda?
<laughs>
Niech ci będzie.
Co się dzieje? Powiedziałem coś nie tak, Flora wróci! A, to wy, dziewczyny, jak tam wszystko jest spoczko?
Dość tych wygłupów, Enki! Idziesz z nami! Mamy pracę i przestań mówić spoczko, bo oszaleję!